Dzień dobry, my się dzisiaj witamy w takich wersjach zaspanych, bo wstaliśmy specjalnie na wschód słońca, żeby dojechać tutaj do 12 apostołów. Ale nie wiemy, czy to się uda, bo chmury są dosyć gęste. Słońce się może nawet nie przebić, nawet jak wstanie. Także nie wiem, czy nasze poświęcenie się opłaci. Jeszcze chwilę mu damy, ale...
No, ale puchatki jesteś.
Moi drodzy, zaliczyliśmy właśnie pierwszego faila hotelowego na tym wyjeździe, ponieważ hotel wyglądał bardzo dobrze na zdjęciach, na bookingu miał dobre opinie i w ogóle no, wyglądał naprawdę spoko. Jesteśmy w Melbourne, wchodzimy do pokoju, a tam robactwo. Tomasz aż sobie znowu mu się łydka pospinała, bo próbował uciekać.
<laughs> Bo mnie wykrzyczałaś, to zacząłem uciekać, bo mówię, co tu się dzieje. Mówię, jakieś wielkie coś na ziemi.
No ale no nie, no chodziło tam takie wielkie, wiecie, to nie był mały robaczek.
Nie no, chodziło coś, no.
To było takiej wielkości, nie?
Nie, to jakiś był karaluch jakiejś takiej wielkości, no.
No i że ja byłam za Tomkiem, to ja się cofnęłam i krzyknęłam, zamknęły się drzwi i Tomek został sam w tym pokoju z tym karaluchem. Po czym się zreflektowałam i otworzyłam mu drzwi.
<laughs> Giń!
Ale okazało się, że już mu się pospinała łydka i miał problem w uciekaniu. No więc poszłam do pani i powiedziałam, jaka jest sytuacja. Pani powiedziała, że może przyjść ekipa sprzątająca i zabrać tego karalucha. Ja powiedziałam, że no trochę już się boję być w tym pokoju, więc czy mogłaby dać inny pokój na piętrze, bo tamten był na parterze. No więc dostaliśmy nowy pokój. Idziemy. Wchodzimy do pokoju, a tam jacyś inni ludzie w środku. Okazało się, że dostaliśmy pokój, w którym były inne dziewczyny, które złożyły też zażalenia na ten hotel, że nie spodziewały się takiej sytuacji, ogólnie takiego standardu, jak zastały. No i poprosiły o refund. Tylko jeszcze nie zdążyły wyjść z tego pokoju, a my już dostaliśmy do niego klucze.
Plus jeszcze pokazywały nam w tym pokoju różne rzeczy, które im nie do końca pasowały, no i faktycznie miały rację. No więc zeszliśmy na dół i dziewczyny faktycznie dostały refund, po czym podchodzę ja i mówię, że mi się też nie podoba. No i też dostaliśmy refund na szczęście, więc o tyle dobrze, że dostaliśmy zwrot pieniędzy, więc teraz musimy sobie szukać nowego hotelu. Natomiast no, pierwszy hotel, do którego weszliśmy i w pokoju było robactwo w Australii. Także nie za przyjemnie. Szukamy nowego hotelu. No i ten dzień układa się zupełnie nie po naszej myśli, już od samego rana. Zaczęło się od wschodu słońca, na który w sumie niepotrzebnie wstawaliśmy, nie ma co ukrywać, bo po prostu było tyle chmur, że nic nie było widać. No ale to tam już pół biedy. Takie ryzyko się podejmuje <laughs> wstając wcześniej. Nie zawsze się opłaca wcześniej wstawać. No ale potem ten hotel. Chcieliśmy być troszkę wcześniej, chcieliśmy dzisiaj trochę zapasu czasu, bo mamy jeszcze kilka rzeczy do ogarnięcia. A cały ten zapas czasowy zjadł nam ten hotel, no bo zanim się zebraliśmy, zanim znaleźliśmy nowy hotel, szukaliśmy też różnych hoteli, bo w pierwszym okazało się, że nie ma windy, a my dzisiaj robimy całe przepakowanie walizek, więc mamy dużo tych rzeczy i nie chciało nam się po prostu na piąte piętro nosić walizki. Potem się okazało, że tam nie ma, w jakimś nie ma parkingu, że no po prostu cuda, cuda. Więc zanim znaleźliśmy odpowiedni hotel, to też minęło trochę czasu. W końcu już się poddaliśmy, uznaliśmy, dobra, bierzemy trochę droższy, bo już po prostu nie mamy siły szukać takiego, co spełni nasze wymagania. No więc skończyliśmy w takim. No jest bardzo ładny, jest na 11 piętrze, więc z windą, <laughs> więc mam nadzieję, że żaden tutaj karaluch się nie przypęta. Jesteśmy turbo głodni, mamy jeszcze do wysłania paczkę do Polski. Tomka boli noga i ogólnie, no mówię, wszystko jest nie po naszej myśli. Parking też było ciężko znaleźć, bo w końcu jesteśmy w centrum. Okazało się, że za godzinę parkowania $20, ale znalazłam jakiś inny, Boże, już mi brakuje słów, inny rate, inną stawkę, tylko trzeba było wjechać po 16, więc musieliśmy jeszcze godzinę czekać, żeby wjechać na ten parking. No mówię wam, po prostu nic się nie działo dzisiaj po naszej myśli. To tak też informacyjnie dla was, że taka podróż długa to nie są zawsze ładne obrazki, uśmiechnięci ludzie i po prostu odpoczynek, tylko bardzo często jest to właśnie tak jak dzisiaj, czyli rzeczy nie idą po naszej myśli, musimy improwizować, jakoś sobie radzić i praktycznie widoków nie ma dzisiaj żadnych, prawda?
No, także lecimy coś zjeść teraz, bo umieramy z głodu. W nowo wybranym przez nas hotelu była siłownia, także nie mogłam odpuścić tej sytuacji i postanowiłam się wybrać na krótki trening. Ja normalnie, będąc w domu, ćwiczę 4 razy w tygodniu, czasami nawet 5 się zdarza. Także tutaj, kiedy na wyjeździe, tak naprawdę od 2 miesięcy nie zrobiłam porządnego treningu. Wiem, że robiłam trekkingi, dużo chodzę, bo robimy po 20 tysięcy kroków dziennie, ale mimo wszystko to nie jest trening siłowy, którego mi bardzo brakuje. Także dzisiaj czuję, że odżyłam i od razu jest mi lepiej. Zaczęłam od truchtu, potem ćwiczenia z gumami, z piłką, potem tam widzicie jeszcze w tle hantelki, więc jeszcze sobie właśnie ćwiczenia z hantlami porobiłam. No i wleciała godzinka treningu, także super było. Jestem już w pokoju po siłowni. Dała mi w kość. Czuję, że dawno nie ćwiczyłam. Będę musiała się zgłosić do trenera Szymona, jak wrócę, bo mam galaretę zamiast mięśni. Jestem przyzwyczajona do trochę innego stanu mojego wytrenowania, bo tak naprawdę ostatnie 15 lat, jak trenowałam profesjonalnie sprint, to takich spadków formy jak mam teraz, to jeszcze nie miałam. No ale dobra, wrócę do domu i się skupię na tym i wszystko wróci do normy, także spoko. No, tu jest Tomasz. Żegnamy się z wami na dzisiaj. Idę się wykąpać. Jestem w sumie zadowolona, że mi się udało poćwiczyć. Także buziaki i hej.